Czym marzy dziewczyna, gdy dorastać zaczyna, kiedy z pączka zamienia się w kwiat? Kiedy śpi, gdy się ocknie, za czym tęskni najmocniej, czego chce, aby dał jej świat. Odrobinę szczęścia w miłości, odrobinę serca czyjegoś.
A teraz specjalnie dla przypomnienia ten czas, który był, ta chwila, która była 50 lat temu. Proszę, posłuchajmy.
Szanowni Państwo, drodzy jubilaci, drodzy seniorzy, wszyscy zgromadzeni w Gminnym Ośrodku Kultury i Sportu w Filipowie dzisiaj. Zacznę słowami świętego Jana Pawła II. Musicie być silni miłością, która wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, wszystko przetrzyma. Tą miłością, która nigdy nie zawiedzie. Szanowni Państwo, przed chwilą wybrzmiał bardzo znaczący marsz Mendelssohna. Czyli zawsze po ceremonii zawarcia związku małżeńskiego jest to taki hymn zaślubin. Złote Gody to niezwykłe wydarzenie, nie tylko dla jubilatów, ale również dla ich rodzin oraz przyjaciół. To 50 lat nieprzerwalnego, harmonijnego pożycia małżeńskiego. Małżeństwo to takie, które przetrwa wszystkie życiowe zawieruchy, by po latach zyskać wzajemnie zrozumienie, tolerancję i szacunek. Medal za długoletnie pożycie małżeńskie jest odznaczeniem, na które pracuje się najdłużej, bo ponad 18 250 dni i nocy. 50 lat temu młodzi i pełni zapału małżonkowie przyrzekli sobie miłość, wierność oraz uczciwość małżeńską, które po dziś dzień trwają i są nadal aktualne. Przez te wszystkie lata, w których na pewno nie zabrakło ani chwil dobrych, obfitujących w sukcesy, ani też chwil trudnych, którym niejednokrotnie towarzyszyły łzy i cierpienie. Trwali razem nierozłącznie w trosce o spokój domowego ogniska, o dobre wychowanie dzieci.
Jubileusz długoletniego pożycia małżeńskiego należy do uroczystości, w których uczestniczymy z wielkim wzruszeniem. Rocznica ślubu to szczególna okazja, aby się zatrzymać i spojrzeć wstecz na to, co osiągnęliście w ciągu wspólnego życia. Państwo 50 lat temu zawarliście związek małżeński i wypowiedzieliście te słowa. I ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. I tak trwacie.
Stanąć z nim na ślubnym kobiercu, nawet łzami zalać się. Potem stanąć sercem przy sercu i usłyszeć kocham cię.
Wszystkim seniorom naszym tutaj zgromadzonym, naszym na naszej terenie i Państwu za te 50 lat i podziękowania, i uznanie, i dalszych zdrowych lat.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją.